Serdecznie zapraszamy do nowoczesnego kompleksu sportowo-rekreacyjnego Fregata, znajdującego się w Kolbuszowej. Do Państwa dyspozycji oddajemy pełnowymiarowy dwudziestopięciometrowy basen sportowy, którego wymiary pozwalają również na organizację zawodów sportowych. Basen rekreacyjny, zapewniający doskonałą rozrywkę dla całej rodziny. Znajdziemy w nim takie atrakcje jak sztuczna rzeka, płaszcze wodne oraz ławeczki masujące. Nie zapomnieliśmy również o osobach rozpoczynających swoją przygodę ze sportami wodnymi. Mogą one skorzystać z mniejszego basenu do nauki pływania o małej głębokości. Doskonałą rozrywkę zapewnia sześćdziesięciometrowa zjeżdżalnia, dostępna przez cały rok. Dopełnieniem mile spędzonego czasu będzie kąpiel w wannie jacuzzi oraz pobyt w saunie. Komfort kąpieli gwarantuje najnowocześniejszy system uzdatniania wody, wspomagany ultrafioletem. Na pierwszym piętrze pływalni znajduje się salon odnowy biologicznej. Gabinet Flowers Spa oferuje Państwu szeroki wybór masaży, a także zabiegów pielęgnacyjnych na ciało i twarz, zapewniających uczucie pełnego relaksu. Wysokiej jakości preparaty kosmetyczne, innowacyjny sprzęt oraz profesjonalna obsługa gwarantują efektywność zabiegów. Siłownia Active Club to idealne miejsce do modelowania sylwetki oraz poprawy wydolności fizycznej. Sale treningowe do ćwiczeń siłowo wzmacniających wyposażone są w profesjonalny sprzęt. Wydzielona strefa cardio to osobno wyposażona sala w zestaw nowoczesnych bieżni, orbitreków, rowerków, maszyn eliptycznych pozwalających na wykonywanie treningów wytrzymałościowych i wydolnościowych. Nasi wykwalifikowani trenerzy są zawsze gotowi pomóc Państwu w doborze odpowiedniego zestawu ćwiczeń, dostosowanego idealnie do indywidualnych potrzeb.